Dlaczego Doman jest taki ważny? Dlaczego jest ważniejszy od wszystkich innych? Chciałbym, żebyście spojrzeli z tej perspektywy na Domana, z której ja patrzę. W ogóle to bym chciał, żebyście patrzyli na wszystko z perspektywy dziecka, ale to nie zawsze jest proste i nie zawsze udaje się od razu. Według mnie Doman w historii ludzkości, jeżeli mówimy o wychowaniu i rozwoju, zajmuje takie samo miejsce jak Mikołaj Kopernik, jeżeli mówimy o astronomii, astrofizyce itd., itd. Kopernik przez niektórych, na przykład przez Goethego, uważany jest za największego odkrywcę ludzkości i trudno się z Goethem nie zgodzić. Ze wszystkich odkryć i poglądów żadne być może nie wywarły większego wpływu na ducha ludzkości od teorii Kopernika. Być może nigdy nie zażądano od ludzkości niczego większego, jak z tą chwilą tak wiele spraw rozpływało się. Świat dopiero co uznano za kolisty i skończony, a już zasugerowano, by wyzbył się nadzwyczajnego przywileju pozostawania w centrum wszechświata. Rzeczy, o których pisze Doman, znane były już, przynajmniej częściowo, w starożytności. Platon, Arystoteles i tak dalej pisali już o tym, o czym pisze Doman. Nie o wszystkim oczywiście, ale o niektórych rzeczach tak. Sam Doman pisze, że jeżeli czytamy o nauce czytania od urodzenia, nie odkrył niczego nowego. Spisał tylko to, co matki wiedziały i stosowały od zawsze. I to nie są pomysły typu gdzieś ktoś mi powiedział, tylko Doman opisuje udokumentowane naukowo przypadki uczenia dzieci czytania od urodzenia. Jak przeczytacie dobrze książki, to jest to oczywiste. Parę przypadków takich jest w książkach. Doman zebrał całą wiedzę z tej dziedziny, spisał ją i udowodnił. Zrobił to samo, co Kopernik. W starożytności już było wiadomo, że Ziemia nie jest środkiem wszechświata. Z prostej przyczyny. Jeżeli patrzymy w niebo, robimy to odpowiednio regularnie, obserwujemy cały rok niebo, to rzeczywiście od pewnego momentu do pewnego momentu kręci się w jedną stronę. Czyli obraca się dookoła Ziemi. Ale przychodzi taki moment w ciągu roku, że nagle niebo się zatrzymuje i cofa się Jakby coś się popsuło. Co to znaczy? Że Ziemia nie jest centrum wszechświata. Wiadomo było to już w starożytności, bo w starożytni też obserwowali niebo, ale Kopernik dopiero zebrał całą wiedzę na ten temat i udowodnił. Jak zaczął spisywać swoją teorię, to miała ona parę stron. Tak ją rozesłał do paru swoich przyjaciół. Jak skończył pisać książkę o obrotach sfer niebieskich i skończył wieloletnie obserwacje, książka miała 600 stron. Myślę, że dzieło życia Domana, czyli wszystkie książki, które jeżeli zbierzemy razem, też mają mniej więcej taką ilość stron i też jest to dzieło, które stawia do góry nogami to wszystko, co wiemy o rozwoju dzieci i o tak zwanym wychowywaniu.
Tej nocy długo nie mógł zasnąć.
Kopernik, ponieważ nakazywał wręcz zmianę punktu widzenia, udowodnił, że człowiek nie jest centrum wszechświata, nie był przez niektórych lubiany. Tak samo jest z Domanem. Kopernik przeniósł środek ciężkości wszechświata z człowieka na jakiś inny element. Najpierw się okazało, że dookoła Słońca się wszystko kręci. Po Koperniku był Kepler, był Galileusz, był Newton, który powiedział, dlaczego planety tak, a nie inaczej krążą. Powiedział, jaka siła rządzi tymi zależnościami i opisał ją wzorem. Potem był Einstein, potem byli następni i pełne zaakceptowanie teorii Kopernika pojawiło się, no zgadnijcie kiedy, 400 lat, z grubsza licząc, po wydrukowaniu książki. Obawiam się, że to jest kolejna rzecz, która może być podobna u Kopernika i u Domana. Jest mnóstwo ludzi, którzy nie lubią Domana. I wszyscy ci, których ja znam, którzy nie lubią Domana, to są ci, którzy boją się przeniesienia środka ciężkości z rodzica na dziecko. Rodzic przed Domanem kieruje rozwojem dziecka, bo jest większy, lepszy, silniejszy, wie więcej, rozumie wszystko i tak dalej, i tak dalej. U Domana jest odwrotnie. Rozwojem kieruje dziecko, a my, rodzice, pomagamy. Jesteśmy z boku, jesteśmy jakby służącymi mózgu dziecka. Im lepiej pomożemy, tym lepiej dziecko się rozwinie. Geny według Domana można sobie odłożyć na półeczkę, bo nie mają nic do tego. Nawet Veras mówi wprost. Zespół Downa uważany za chorobę, w cudzysłowie, za chorobę po pierwsze, po drugie genetyczną i po trzecie dziedziczną, nie jest